No jesteśmy w kolejnej miejscówce, którą w Darłówku obowiązkowo trzeba odwiedzić, a mowa o porcie jachtowym. Miejsce, które naprawdę jest przepiękne. Co prawda są barierki, nie można wejść, poglądać jachtów z bliska, ale obejść sam port można na spokojnie. Stoi też tu taki fajny statek, który można pojechać na rejs wędkarski, no ale to wam za chwilę pokażę z bliska właśnie w tym króciutkim filmiku. No i tutaj mamy różnego rodzaju kotwice używane, zardzewiałe, mniej lub bardziej. A z tyłu widać właśnie ten przepiękny port jachtowy, o którym wam przed chwilą wspominałem. Popatrzcie, mamy łódki od tych najtańszych, najmniejszych, po łódki od milionerów. No wygląda przepięknie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście moich filmów na vlogu, to wejdźcie właśnie na główny kanał. Tam będą, myślę, do tygodnia dodawane wszystkie treści, dokładnie pokazujące każde z tych miejsc, które nagrywam w shortach. Tu jest kolejne takie łodzie, można już powiedzieć, jakiś darłowiak. Tu jest jakaś trudia, tam taki fajny drewniany. Przeciwko ładnie wyglądająca pizzeria. Tu jest jakiś policyjny. Ma niebieski kogut na dachu, więc raczej policja. Pola 1. A tu największa łódź, jaka stoi właśnie w tym porcie. No i tak to wygląda, ta największa łódź. Tak mówię, mi się to kojarzy z takimi właśnie imprezami typu młode dziewczyny, skąpe bikini, drinki, palemki, skakanie do wody od tyłu. Nawet łódź jest kotwica, jest wszystko chromowane. No ładna jest.